Teraz drugi. Wstawać!
Andrzej, czy ciebie nie wyrażę się?
Mikołaj był!
O, chodź, chodź! Aj, aj, aj!
Gotowa? Nie umiesz się ubierać.
Pomożesz mi? Ej, no tu, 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 tu. Wciskaj to, wciskaj. O, dziękuję. A, chodźmy, chodźmy Widzę.
Widzisz, jaką mama ładną sukienkę ubrała?
Chodźmy pod choinkę.
Uuu, pierwsza otwieram.
Dobra, dawaj. Wiesz, że możesz obie ręce używać?
Jest. Ja kolej teraz.
A nie twoja?
Twoja.
Twoja!
Twoja.
Dobra. Czy to jest szkielet ryby? Czy to jest szkielet ryby?
Prawdopodobnie podmieniłam prezenty. Ale to święty Mikołaj przynosi prezenty.
Rudi, jak mogłaś? Jesteśmy siostrami!
To za ten żart z rybą.
Tak, ale ten dowcip był dla widzów. Jak tak mogłaś? Co się tutaj dzieje? Kto tak ryczy?
Siostra.
Dlaczego?
Bo ona mi zrobiła żart z rybą, więc ja jej też zrobiłam żart z prezentem.
Ale na święta, córeczko! Święta powinno się wybaczyć, nawet za takie rzeczy.
Ale to nie jest fajne, jak ktoś ci ciągle robi psikusy.
Zrobiła to tylko raz, z tego co wiem.
Raz?
Mhm.
Raz?
Mhm.
A w wakacje co, jak byliśmy u cioci?
Wiem, co wtedy było, co to była za afera, ale to są święta. Córeczko, rozumiesz to słowo?
Rozumiem to słowo, ale to jest przykre, jak ktoś ci robi ciągle psikusy.